Dzisiaj chciałbym Państwu zaproponować do nabycia i do wypicia najnowszy wynalazek epoki P R L-u i nie tylko, super dyktom, super ksos, super ksos, który tak wiesz w każdym sklepie E G S-u, a kopie jak zdrowie pa, albo w siłkach klacz. A na swoim przykładzie zademonstruję, co to za uroczy trunek i jak plomba zostaje zerwana pod napięciem. <clears throat> Jak strzeliła, kurwa, znaczy, że oryginalne. Uwaga, zamieszamy, przygotowujemy się. O kurwa, jednak nie przeżyję. O, ale dobrze jest. Chyba powtórzę ten numer. A, jeszcze żyję. Znaczy, że da się wypić i tanim kosztem da się zajebać. Czyli walimy do dna. Za zdrowie P R L-u i nie tylko. Chyba powtórzę ten numer. Plomba zostaje zerwana. O kurwa, jednak przeżyję. Dobrze. I tak dykta pokonała alkoholików. Ale dobrze jest.